Witam wszystkich. Postanowiłem nagrać taki krótki film właśnie o wróżbach. Otóż od kilku miesięcy szukałem dobrej wróżki w Gdańsku. I muszę powiedzieć, że się zawiodłem. Olbrzymia większość wróżek w naszym mieście to zwykłe oszustki. Nie dajcie się nabrać. Lepiej iść do profesjonalistki. Ja musiałem być aż u trzech wróżek i dopiero czwarta okazała się być właśnie tą właściwą wróżką. Ta wróżka powiedziała mi, co mnie czeka i co w tej chwili przechodzę w życiu. Powiedziała mi o moim ojcu, który jest chory. Nawet wiedziała na co. Powiedziała mi także o moich dzieciach, o moim synu, z którym mam problemy. I powiedziała to w taki sposób, jakby po prostu mieszkała ze mną. Po prostu wiedziała wszystko o moim życiu. Przepowiedziała także kilka rzeczy, a dziś mija już szósty miesiąc i wszystko to, co powiedziała, się spełniło. Dlatego po prostu postanowiłem nagrać taki filmik, aby polecić wam tą wróżkę, abyście nie dali się nabrać na oszustki, tak jak ja. Właśnie widzicie profil tej wróżki. Ona ma właśnie tutaj na Facebooku swój profil. Jeśli chcecie się z nią skontaktować, wejdźcie na jej Facebooka i napiszcie do niej. Link do jej profilu wstawiłem pod moim filmikiem tutaj w opisie lub po prostu wpiszcie jej imię i nazwisko na Facebooku, tak jak jest to wszystko tutaj napisane na jej fanpage'u. Z tego co wiem, ona wróży również przez internet, tak więc ludzie, którzy są z innych miast lub po prostu wstydzą się, chcą być trochę anonimowi, mogą skorzystać z jej wróżb przez internet. Tak więc dziękuję wszystkim za te parę minut uwagi i pozdrawiam.